Olimpijskie podnoszenie ciężarów to sport, który składa się z dwóch liftów, rwania i podrzutu. I aby progresywnie przeładowywać te dwa ćwiczenia, czyli regularnie dokładać kilogramów na sztangę, potrzebujesz odpowiedniej techniki, odpowiedniego zapasu mocy, odpowiedniego timingu, który można podpisać pod słowo technika, no i przede wszystkim odpowiedniej bazy siłowej. Jeżeli mówimy o bazie siłowej, głównie mówimy o dole ciała i tutaj mówimy o ćwiczeniach takich jak przysiad i ciąg w wersji rwaniowej lub podrzutowej. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak taki przysiad i ciąg wzmocnić, jak wzmocnić swoje nogi w treningu ciężarowca, więc żeby przejść dalej, zasubskrybuj ten kanał, bo to najlepszy kanał dwuboju w całej galaktyce, zostaw lajka i zapraszam do filmu.
Lord, don't leave me all by myself. Lord, don't leave me all by myself.
Tak jak już mówiłem, trening nóg u ciężarowca to głównie przysiady i ciągi, ale do tego powinna być dobrana też odpowiednia ilość ćwiczeń akcesoryjnych, tak aby przede wszystkim zostać w zdrowiu i móc regularnie dokładać kilogramów na sztangę. Siła Twoich dolnych kończyn i siła po prostu w tych ruchach przysiadu oraz ciągów to taka Twoja baza i to jest tak naprawdę podstawa Twojego progresu, bo bez tego, uwierz mi, że nie ruszysz do przodu. Możesz w nieskończoność poprawiać technikę, możesz w nieskończoność robić rwania i podrzuty. Jeżeli nie będzie pracy nad bazą siłową, nie będziesz w stanie przejść dalej w swoich ciężarach olimpijskich. Takie główne błędy, jeżeli chodzi o trening nóg u ciężarowców i to głównie u amatorów, to jest przede wszystkim brak periodyzacji, czyli brak ułożonego systemu dokładania kilogramów na sztangę, brak priorytetowości, czyli nie mam okresowo założonego celu właśnie w przysiadzie czy w ciągu, nie mam priorytetu na swoją bazę siłową, który oczywiście powinien raz na jakiś czas w planie się pojawić. Jest to zbyt mała ilość akcesoriów lub w ogóle ich brak, lub na przykład zbyt duża ilość akcesoriów, które niepotrzebnie generują dodatkowe zmęczenie. Za mała objętość lub za duża objętość. Jeżeli tej objętości jest za mało, uwierz mi, też nie będziesz w stanie dojść do adaptacji, też nie będziesz w stanie dołożyć kilogramów na sztangę. Jeżeli objętość jest za duża, wygenerujesz zbyt duże zmęczenie i po trzecim, czwartym tygodniu takiego planu nie pójdziesz dalej ani o centymetr. Wielu moich klientów oraz wielu zawodników, którzy pytają mnie Często na Instagramie, jak budować siłę nóg, boją się o stratę prędkości, agresywności, szybkości, jeżeli chodzi o olimpijskie lifty. I uwaga, jeżeli spriorytetyzujesz swój przysiad, czyli Twoim celem okresowo będzie zwiększenie kilogramów na sztandze w przysiadzie, to tak, stracisz ten zryw, stracisz tą prędkość, stracisz szybkość na olimpijskich liftach. Ale jest to okresowo, jeżeli jest to robione daleko od startu, jest to zaplanowane tak, aby był to jakiś jeden cykl z całego makrocyklu, to uwierz mi, że warto to raz na jakiś czas zrobić, co 3, 4 takie większe cykle, po to, aby właśnie móc się przesuwać jako całość na tym, że tak powiem, na tej osi progresu. Intencja też ma ogromne znaczenie. W Twoim planie tak naprawdę zawsze powinien być przysiad i zawsze powinien być ciąg i jeżeli nawet jest priorytet na olimpijskie lifty, to Ty możesz robić ciężkie przysiady, ale jeżeli intencja jest na przykład na prędkość tego przysiadu, to uwierz mi, że nie stracisz szybkości, nie stracisz mocy, nie stracisz dynamiki, więc te olimpijskie lifty dalej będą wyglądać dobrze. Ale tak, jeżeli wchodzimy na maksymalne powtórzenia w przysiadzie, jeżeli sztanga zaczyna się przesuwać wolno, to Ty przesuwasz się na osi siły do przodu, ta prędkość oczywiście troszeczkę nam zejdzie, nie będzie tego takiego wyczucia w rwaniach i w podrzucie i to jest normalne i tego nie trzeba się bać, bo uwierz mi, że wchodzisz na kolejny plan, w którym już priorytet jest ustawiony na olimpijskie lifty i to wszystko zaczyna się nam ładnie sklejać. Progresywne przeładowanie to jest Twój cel, jeżeli chodzi o przysiad i ciąg. Tak jak już mówiłem, cykle można priorytetyzować i jeżeli jest cykl nastawiony na olimpijskie lifty, to jeżeli nie przekroczysz, nie pobijesz rekordu w przysiadzie, to się nic takiego nie dzieje pod koniec planu. Ale na przykład możesz progresować nie tylko ciężarem, ale możesz progresować również tempem, możesz progresować również wariacją samego przysiadu. Czyli jeżeli mam cykl nastawiony na olimpijskie lifty, mogę na przykład sprogresować swój przysiad z pauzą. Da mi to fajną bazę na późniejsze cykle, żeby sprogresować w klasycznym przysiadzie. To jest pierwsza rzecz. A dwa, fajnie mi poprawi pozycję na dole, na pewno poprawi mi się mobilność całego przysiadu i będę miał dwie pieczenie na jednym ogniu, a jednocześnie nie stracę tego okresu, w którym robię tylko olimpijskie lifty. Ćwiczenia akcesoryjne do dolnych partii ciała, czyli do przysiadu i do ciągu, jeżeli chodzi o olimpijskie podnoszenie ciężarów, to głównie będą ćwiczenia, które mają za zadanie Cię utrzymać w długim zdrowiu. Jeżeli mówimy o grupę kulszowo-goleniową, to warto tutaj zadbać o odpowiedni poziom siły. Też nie należy jakoś bardzo szarżować tutaj z objętością pracy, ponieważ to też generuje dodatkowe zmęczenie. Więc ten dwugłowy, z racji tego, że w przysiadzie to zgięcie kolana występuje w małym stopniu. Jeżeli chodzi o zgięcie i wyprost biodra, to w podnoszeniu ciężarów mamy tego sporo, więc tego dodatkowo nie trzeba jakoś szczególnie przetrenowywać. Okresowo oczywiście można, ale no jest jednak ten quad dominant całego ruchu, całych tych wszystkich liftów, więc warto mieć w planie tak naprawdę zawsze jakąś formę uginania kolana, tak aby tą grupę kulszowo-goleniową wzmacniać i utrzymać ją w zdrowiu, bo to też jest założenie ćwiczeń akcesoryjnych, czyli utrzymanie Cię w zdrowiu. To samo można powiedzieć o przywodzicielach i to samo można powiedzieć o prostym uda. Bardzo często właśnie ból kolan jest spowodowany tym, że robimy głównie przysiady, brakuje właśnie wariacji wyprostu kolana, brakuje pracy nad zginaczem biodra, a to są też partie, które kompleksowo, jeżeli chodzi o dół ciała, warto po prostu trenować. Do takich ćwiczeń akcesoryjnych również zaliczymy wszystkie ćwiczenia na core i tutaj o tym oczywiście już film jest nagrany, więc zapraszam Cię do linku na dole. Wstawię go po prostu, jak trenować swój core w olimpijskim podnoszeniu ciężarów. I tutaj również zawiera się kwestia Twoich pleców, czyli Twojego low back. Jako pracę akcesoryjną również zaliczamy tutaj pracę unilateralną i warto raz na jakiś czas po prostu przetrenować ciężko jedną nogę, czy to będzie w formie przysiadu wykrocznego, czy to będzie w formie przysiadu bułgarskiego, obojętnie. Warto raz na jakiś czas po prostu te nogi wzmacniać pojedynczo, to też na pewno przełoży się na siłę Twojego przysiadu, no i przede wszystkim wyrówna gdzieś te asymetrie, które mogą się pojawiać po dłuższym czasie pracy tylko na sztandze. Więc warto po prostu raz na jakiś czas wrzucić sobie pracę unilateralną. No dobra, w takim razie jak ułożyć taki mikrocykl, jak dobrać parametry, aby móc progresywnie przeładowywać swój przysiad, czyli po prostu dokładać kilogramów, poprawiać wyniki i mieć z czego wyciągać, z jakiej bazy wyciągać to do olimpijskich liftów. Jeżeli chodzi o ilość serii, czyli objętość treningową w takim tygodniu, Ona powinna się wahać od 10 do 15 serii. Jeżeli Twoim priorytetem jest w danym cyklu przysiad i jesteś na początku swojego cyklu, to warto zacząć od wyższej objętości, czyli nawet od 15 serii, to już będzie naprawdę dużo, wliczając w to oczywiście akcesoria, ok? Więc do 15 serii, jeżeli chodzi o początek cyklu i stopniowo na koszt objętości powinna się podnosić intensywność. Warto się trzymać zasady i ja tej zasady u nas w highpull się po prostu trzymam, żeby te pierwsze 2-3 tygodnie były naprawdę relatywnie lekkie, tak abym ja nie przepalił tych pierwszych 2-3 tygodni, żebym czuł rzeczywiście zmęczenie z samej włożonej pracy, czyli z tej objętości pod względem fizycznym, ale nie czuł się wypruty, nie czuł się osłabiony, nie czuł się spowolniony tym, że zacząłem za ciężko i ten trening po prostu wpływa na mój układ nerwowy, ja jestem po prostu jak warzywo. Czyli powinieneś czuć te pierwsze 2-3 tygodnie, ale powinieneś je robić raczej z komfortem i z komfortem przede wszystkim psychicznym, bo pod koniec planu będziesz żyłował, będziesz szarpał, będziesz walczył o rekordy, więc warto jest przede wszystkim przerobić te ruchy, na których będziesz walczył o rekordy, a dwa, właśnie nie przepalić tych pierwszych 2-3 tygodni, czyli relatywnie zostawić je po prostu na niskiej intensywności i wraz z czasem na koszt objętości po prostu zwiększać intensywność. Intensywność pamiętaj, że możesz zwiększać i kilogramami, i właśnie również tempem. Więc tutaj tych form progresji jest wiele i warto sobie na początku takiego powiedzmy 5-6 tygodniowego cyklu założyć jakiś cel, czyli na przykład niech to będzie przysiad tylny na 3 powtórzenia. I to jest Twój główny cel, Twoje główne założenie, że w tej trójce chcesz wykręcić nowe 3 RM. Więc cała reszta, te inne wariacje przysiadów, które masz, powinna być dostosowana i akcesoria powinna być dostosowana pod to, żeby to 3 RM pod koniec tego 5-6 tygodniowego planu wykręcić. Nie ma tu większej filozofii, naprawdę nie ma co kombinować. Jeżeli ten system działa, to warto z niego korzystać. Jeżeli da się progresować liniowo, to progresuj liniowo. Jeżeli nie da się progresować liniowo, możesz progresować falowo. Tutaj warto, aby tymi parametrami ktoś po prostu się zajął i żebyś po prostu patrzył na nie, w jaki sposób to idzie. Pamiętaj, że objętość to nie jest ilość przepracowanych, przerzuconych kilogramów na treningu, tylko ilość Twoich serii roboczych. Ty możesz zmniejszać objętość, zwiększać intensywność z czasem, a i tak stać w miejscu, więc tutaj warto na przykład byłoby wprowadzić tą periodyzację falową, która będzie rozłożona na przykład na takie 3 tygodnie. I wtedy w takim powiedzmy cyklu siłowym, który trwa 12 tygodni, będziesz w stanie te 4 4 razy przesunąć tą granicę swojego przysiadu i to już powinno być fajne. To już mówimy o zawodnikach bardziej zaawansowanych. Jeżeli mówimy o zawodnikach średnio zaawansowanych, początkujących, to progresja liniowa będzie się sprawdzać naprawdę bardzo dobrze. Uwierz mi, że jeżeli plan jest odpowiednio dobrany, jeżeli parametry są dobrze zmieniane z tygodnia na tydzień i jeżeli bazujesz na autoregulacji, możesz liniowo dokładać naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo długo. Jeżeli chodzi o moje podejście do tego, to uważam to za bardzo istotną część treningu. Nie wyobrażam sobie planu treningowego, który jest nastawiony tylko na olimpijskie lifty. Zazwyczaj każdy mój plan, każda moja współpraca, każdy mój klient zaczyna od bazy siłowej, po to, żebyśmy mieli jakby, żebyśmy upiekli duże ciasto, z którego można wyciągać. To jest tak, że tak naprawdę w każdym sporcie się tak robi. Czy to chodzi o, czy to są umiejętności, nie wiem, w koszykówce też potrzebujesz mieć bazę tych umiejętności. Czy to są umiejętności w MMA, też potrzebujesz mieć bazę w MMA. Czy to jest bieganie, czyli taki dosyć prosty sport, też musisz mieć bazę tlenową, żeby mieć z czego wyciągać. I budowanie siły niczym się nie różni. Budowanie siły do olimpijskiego podnoszenia ciężarów też jakoś szczególnie się nie wyróżnia. Ważne jest, żeby pilnować tych podstawowych zasad progresywnego przeładowywania, odpowiedniej ilości pracy w tygodniu, odpowiedniego dopasowywania parametrów z tygodnia na tydzień, no i tej autoregulacji. Jeżeli będziesz pilnował tego wszystkiego, jeżeli Twój trening będzie miał periodyzację, to uwierz mi, że sky is the limit i niezależnie od Twojej wagi jesteś w stanie budować siłę po prostu zawsze. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się z tego czegoś konkretnego. Jeżeli chciałbyś więcej informacji, to oczywiście zapraszam Cię na mój kanał. Tutaj masz dosyć sporo filmów merytorycznych i lifestyle'owych, także każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chcesz dodatkowych, więcej takich konkretnych informacji, to zapraszam Cię na mój Instagram, bo tam praktycznie codziennie pojawiają się nowe treści, nowe informacje na relacjach, więc tam Cię zapraszam, tam Cię odsyłam. Pozdro! Pozdro highpull.pl. Rośnijcie, rośnijcie silni, dokładajcie do przysiadu, pamiętajcie, że jest to wasza baza i musicie być po prostu tam silni. To tyle. Pozdro, highpull.pl.
Lord, don't leave me all by myself. Lord, don't leave me all by myself.